Bow.
Kochani, witamy Was serdecznie na kanale Poznajmy Pana. To jest nasze wyzwanie sto filmów w sto dni. To jest mój wspaniały mąż Mikołaj. Ja mam na imię Hania i od razu dla wszystkich nowych chciałam wyjaśnić, że ten kanał powstał niedawno <laughs> po to, żeby przybliżyć ludziom, zachęcić Was, <laughs> chciałabym, ale też zachęcić siebie do tego, żeby, żebyśmy poznawali Pana takim, jakim jest naprawdę, czyli takim, jakim też między innymi przedstawił siebie w swoim słowie, zwłaszcza przez Jezusa Chrystusa, który jest obrazem Ojca. I moje życie zupełnie się zmieniło, kiedy zaczęłam czytać Biblię trzy lata temu, kiedy mój mąż otworzył przede mną Biblię jako Słowo żywego Boga, kiedy zaczęłam cały <laughs> i Nowy i Stary Testament poznawać i próbować realizować to w swoim życiu, oczywiście z łaską Bożą, kiedy zaczęłam codziennie karmić się Słowem Bożym na modlitwie, to moja relacja z Bogiem zupełnie się zmieniła i dlatego o tym świadczymy. Myślę, że Mikołaj też ma takie doświadczenie, że po prostu doświadczenie żywego Boga, o tym świadczymy na tym kanale i do tego Was zachęcamy. No, ja, mój, mój mąż akurat jest teologiem, ja jestem pielęgniarką, te filmy nagrywam po godzinach, więc że tak powiem, <laughs> nie, nie jest to, wiecie, nie jest to wielki jakiś projekt, ja po prostu chciałabym, chciałabym Was zachęcić do tego, co zmieniło moje życie i w czym widzę po prostu radość największą mojego życia. <laughs>
To nie jest projekt, to jest rewolucja. Wszyscy ludzie, którzy patrzą na Hanię, myślą, nie mogę powiedzieć, że no tak, bo to ksiądz, to on musi to robić, bo on z tego żyje, on nie robi nic innego. Nie, Hania jest taka jak my, jak zwykli ludzie, którzy pracują, e, nie, mają jakieś domowe obowiązki, a potem jeszcze ewangelizują, więc nikt nie ma wymówki przez moją żonę. <laughs>
No, chciałam właśnie dlatego pokazać, że każdy może studiować Biblię i naprawdę dużo da się z niej zrozumieć po prostu czytając, słuchając różnych komentarzy, rozważając Biblię we wspólnotach, w jakichś takich grupkach mniejszych, większych, naprawdę do tego Was zachęcamy. Mówię o tym, bo też pojawiają się pytania w komentarzach, co to jest za kanał. To jest kanał katolicki, kochani. <laughs> Katolicki, biblijny, charyzmatyczny. <laughs> I no tak, <laughs> skupiony na Panu.
Pytają, pytają niektórzy, czy to jest kanał katolicki, czy biblijny. Odpowiedź brzmi tak.
<laughs> Tak, dokładnie. I, no i o tym mówię po prostu, o, o Piśmie Świętym przede wszystkim, trochę o życiu, trochę jest świadectw.
No. Zobaczymy jeszcze, co z tego będzie. Wiecie, zobaczymy, na co ja w ogóle będę miała czas, <laughs> bo przyznam wam się szczerze, widzę wasze komentarze i właśnie dobijając prawie do pięćdziesiątego filmu stwierdziłam, że już nie ogarniam <laughs> po prostu tego, co się dzieje w komentarzach.
Przekroczyłaś ten próg.
<laughs> Tak, i po prostu tego, co się dzieje też na mailu, <laughs> więc musicie mieć dla mnie cierpliwość.
<laughs>
Jeszcze staram się tak zorganizować z czasem, żeby nie tylko codziennie pisać konspekt, nagrywać i montować film, ale jeszcze znaleźć czas, żeby po prostu przejrzeć, co jest w tych komentarzach i nie tylko przejrzeć, ale jeszcze odpowiedzieć, więc um, no, <laughs> więc tego jest więcej niż się wydaje, powiem wam.
Szacunek.
Polecam, polecam wszystkich, zwłaszcza takie wyzwania sto filmów w sto dni. Naprawdę fajna sprawa. Człowiek się uodpornia na wiele rzeczy i się przełamuje. Dobra, kochani, ale o czym dzisiaj będzie? Więc y, chciałam trochę poruszyć właśnie kwestię tych pytań, które się zebrały y, i też pytań do nas y, obojga, y, ponieważ y, było pytanie co do tej metody radosnego czytania Biblii, którą przedstawiliśmy trochę na tym poprzednim filmie, więc chcemy, już tak planujemy, żeby zrobić Wam taki, <laughs> taką, taki model, w sensie taki przykład po prostu, żebyście zobaczyli, jak to działa.
Mm.
Mikołaj ma takie fajne nagranie i albo wrzucimy to nagranie na kanał Dobra Nowina, czyli właśnie na kanał Mikołaja, albo sami po prostu usiądziemy z jakimś świeżym fragmentem i zobaczycie po prostu na żywo, jak to wygląda.
Mm, tak.
No.
Dobry pomysł.
Więc, więc to na pewno się, myślę, że pojawi.
Na pewno wam to pokażemy, bo to jest ach, życiodajne dla wspólnoty, uważam.
No, dla nas też to jest, dla nas to jest rewolucyjne, naprawdę super sprawa.
Złoto.
Więc do tego Was zachęcamy i fajnie, że też piszecie w komentarzach, że niektórzy z Was to chcą wykorzystywać, też się cieszymy bardzo. Było takie pytanie o rady, tak, dla małżonków. Ja trochę mówiłam o radach w Biblii dla żon, ale też ktoś tam zapytał, czy są jakieś rady dla mężów, jak być dobrym mężem według Biblii, według Słowa Bożego. Tam było dużo lajków, <laughs> więc widzę, nie wiem, czy to panie są takie zainteresowane, zainteresowane, czy panowie. Ale poprosiłam mojego męża, no bo ja to się aż tak na tym nie znam, studiowałam Biblię pod innym <laughs> kątem, ale może mój mąż tutaj będzie mógł powiedzieć, co jest najbardziej owocne takie dla niego, życiodajne.
No, nie na to pytanie odpowiadam. Ja po prostu przedstawię jedną z wielu wskazówek i zachęt dla mężów, bo tego jest dużo oczywiście w piśmie.
Okej. Okay. Mm. Dokładnie.
To, co teraz mi tak przychodzi na myśl, to jest pierwszy list Piotra trzy i od siódmego wersetu czytam, a w zasadzie tylko <laughs> siódmy werset. Podobnie mężowie we wspólnym pożyciu liczcie się rozumnie ze słabszym ciałem kobiecym. Darzcie żony czcią, jako te, które razem z wami są dziedzicami łaski, aby nie stawiać przeszkód waszym modlitwom. I to jest niesamowity fragment, który pokazuje, że
Mm.
To jest jeden z możliwych powodów, dla którego nasze modlitwy są niewysłuchane. Bo niektórzy się zastanawiają i pytają, dlaczego moje modlitwy nie są wysłuchane?
Mm.
Już masz jedną z możliwych odpowiedzi. Jeśli jesteś mężem i nie darzysz czcią, szacunkiem swojej żony, jeśli jesteś dla niej zbyt surowy i tak dalej, to tam w niebie słychać takie się za, zamykają się wrota łaski, nie, przeszkody się nagle pojawiają na drodze twoich modlitw, nie?
Mm. Mm.
Niesamowite to jest. I też dla mnie to jest coś takiego, jakby to powiedzieć, ludzie się fascynują takimi objawieniami prywatnymi, które obiecują bardzo proste sposoby właśnie na odetkanie tego tam e, korka od strumienia łask, nie?
Korka. <laughs>
Obiecują, że tylko odmówisz tą nowennę, czy nowennę pompejańską, czy jakąś inną i to jest taki guzik, który jak naciśniesz, to Bóg na pewno ci pobłogosławi, bo nie ma wyboru, on nie jest w stanie się temu oprzeć, nie? I zobaczcie, jak to się ma do tego typu wskazówek na przykład. Czy ktoś tam bierze pod uwagę, nie? Że okej, możesz odmówić tę nowennę, ale jak będziesz jednocześnie źle traktował swoją żonę, no to nadal twoja modlitwa napotyka na przeszkody.
Mm.
Słuchajcie, kto studiuje te rzeczy? Wskazówki tego typu.
Mm.
Kto o tym wie? Kto zna te fragmenty? Nie? Bo ja nie słyszę o tym, yy, tam nie wiem, zambony, z całym szacunkiem do, do wszystkich księży i tak dalej.
Nie, ale to prawda, że dużo częściej słyszymy o właśnie różnych nabożeństwach. Być może to też zależy od kościoła, od parafii, tak? Ale, ale że często ogólnie się słyszy właśnie o, o różnych nabożeństwach, które właśnie mają nam zapewnić to, o co się modlimy, a w ogóle nie, nie znamy tych właśnie fragmentów, nie znamy tego, co Jezus sam mówił o tym, co jest przeszkodą dla naszej modlitwy, albo jego apostołowie, co uważamy no, za słowo natchnione, prawdziwe, tak?
Mm.
Więc kwestia w ogóle właśnie przeszkód w modlitwie to jest bardzo też ważny temat w Biblii. Może też jakiś film na ten temat zrobimy, bo możemy, wiecie, odmawiać nabożeństwa <laughs> naprawdę najróżniejsze, ale jeżeli nie spełnimy pewnych warunków, o których mówi Jezus, o których mówi na przykład Jakub w swoim liście, czy teraz tutaj Piotr, no to Słowo Boże mówi jasno, nie, nasze modlitwy nie będą wysłuchane. Więc szok.
Dokładnie, dokładnie.
Co tam masz dalej?
A, no i mam takie jeszcze pytanie, bo tutaj trochę osób też pytało, czy mamy jakieś postanowienia na Adwent. I powiem Wam, że to też <laughs> nie jest łatwe pytanie, bo my w sumie mamy co miesiąc i co rok <laughs> mamy zawsze jakieś postanowienia. <laughs> Tak sobie myślę.
Mm. Ja w ogóle każdy poniedziałek traktuję jako taki nowy początek i staram się jakieś cele na tydzień ustalać albo właśnie wprowadzać jakieś nowe nawyki. Nie? I po, później z każdym kolejnym poniedziałkiem, jak już mam jakiś nawyk, jakieś postanowienie ustalone, to staram się wchodzić z każdym poniedziałkiem na wyższy poziom, nie?
Hmm.
Czyli pod, podkręcić jeszcze <laughs> trudność jakiegoś postanowienia albo dołożyć następne. Nie? Potem jak mi się posypią, mam ich za dużo, to od nowa, od następnego poniedziałku jeszcze raz. I tak rąbię i rąbię w to ciało. W każdym tygodniu i z każdym poniedziałkiem, więc w sumie od dłuższego czasu mam takie podejście, nawet nie zauważam, czy to Adwent, czy Wielki Post, po prostu jest poniedziałek.
Oby nie w żonę. <laughs> Hmm.
Poniedziałek.
Hmm.
Kolejny poniedziałek. No, także ja zachęcam do, do może takiego sposobu, no bo no jak czytam jednak Nowy Testament, to tam Jezus mówi, bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały.
Hmm.
Piotr, którego cytowaliśmy, też pisze, w całym postępowaniu stańcie się doskonali, jak Bóg jest doskonały też, nie? Więc i jeszcze autor listu do Hebrajczyków pisze, to jest dwanaście czternaście, e, starajcie się o uświęcenie, bez którego nikt nie będzie oglądał Boga.
Nikt nie będzie oglądał Boga.
Słuchajcie, nie? I znowu, co pomogą jakieś objawienia prywatne, które ci mówią, na pewno wejdziesz do nieba, jak będziesz przez ileś tam sobot robić coś, jeśli jednocześnie
Hmm. Hmm.
nie, nie starasz się o uświęcenie. Przecież jest jasno napisane, że kto się nie uświęci, to nie będzie oglądał Boga. Jeśli nie będziesz bardziej sprawiedliwy od faryzeuszów, nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Mateusza pięć dwadzieścia. Więc żadne objawienie prywatne, z całym szacunkiem znowu do nich.
Mhm.
Ale one mają nam pomóc w lepszym, lepszym zrozumieniu Ewangelii, Nowego Testamentu, nie?
W jakimś rozumieniu. Hmm.
A, a nie mogą zaprzeczać temu. Nie? One muszą z tym współdziałać. To nie może być tak, to nie może być tak, że one jakby zastępują objawienie Boże, nie?
Nie może być wymówką taką, nie?
Że objawienia prywatne zastępują objawienie Boże. Tak nie może być.
Bo nawet, nawet Jezus coś takiego zarzuca faryzeuszom, że właśnie przez tradycje ludzkie, tak?
Tak.
Jak to jest tam powiedziane?
Jakby odwołują, tak, przykazanie Boże.
Tak, że znoszą, o dokładnie.
Znoszą, znoszą przykazanie Boże.
Ze względu na tradycje ludzkie znoszą prawo Boże. Zobaczcie, jaki to jest... Jezus na to zwrócił uwagę, że to jest straszny grzech, nie?
Hmm.
Więc y, chodzi tylko o to, żeby po prostu wiedzieć, co jest takie fundamentalne, co jest najważniejsze w naszym życiu i, i prawda, i, i no, <laughs> i tego się trzymać, nie? I
Także widzicie, to jest kanał i katolicki, i biblijny.
<laughs> no, <laughs> więc tak, yy, tak, tak. <laughs> Więc do tego Was zachęcamy. Też myślę pod tym kątem, że Adwent jest takim czasem oczekiwania na przyjście Pana. Takim radosnym oczekiwaniem na przyjście Pana. I dla mnie też to jest niesamowite, że kiedy zaczęłam czytać Biblię, to sobie uświadomiłam, że to nie jest miesiąc czekania na, na takiego radosnego oczekiwania na przyjście Pana, ale my cały czas czekamy w radości na naszego Pana. Oby w radości, <laughs> ale w każdym razie czekamy na naszego Pana i właśnie zawsze powinniśmy być gotowi. Zawsze powinniśmy być przygotowani, dlatego taka dyscyplina każdego dnia, każdego tygodnia, w każdym momencie roku. Uważam, że w ogóle jest, to jest podstawa życia każdego nowonarodzonego chrześcijanina, który jest dzieckiem Bożym.
Bo nie wiesz, kiedy Pan przyjdzie.
Mm. I lepiej, żeby cię zastał <laughs> przy, przy robocie, nie?
Tak powiedziałaś, że to jest czas radosnego oczekiwania na przyjście Pana.
Mm.
Ciekawe, że niektórzy tu się nie zgodzą. Jest taka dyskusja, która się odnawia co roku.
No.
Normalnie jak z Halloween i z pisaniem kredą po drzwiach to jest coś, co co roku wraca. Nie? Natomiast, no bo tam szaty liturgiczne są fioletowe czy coś i tak dalej. I jest to jednocześnie taki czas nawrócenia, no bo właśnie Pan ma przyjść, więc musimy się nawrócić, więc to jest trochę pokuta, jest, to jest trochę smutku takiego na, nad samym sobą.
Mm.
Ale ja zawsze <laughs> przypominam sobie i innym, że od czego się w Ewangelii zaczął Adwent, że na przykład aniołowie przyszli do pastuszków i co im powiedzieli?
To adwent się zaczyna?
Zwiastujemy wam radość wielką.
Od tego zaczyna się adwent?
No tak bym powiedział. No bo co robią wtedy pastuszkowie? Idą do stajenki, żeby zobaczyć Jezusa. Więc to jest Adwent. Ta droga, ta ich, ta ich droga.
A.
No, no a gdzie jest Adwent?
<laughs> Godzinę drogi.
Gdzie jest Adwent w, w Biblii, jeśli nie tam?
<laughs>
Taki wiesz, taki katolicki. <laughs> Nie, że ewidentnie jest droga do stajenki, do narodzonego Jezusa. No to to mają pastuszkowie i się zaczyna to od tego komunikatu z góry, że zwiastuję wam radość wielką.
Hmm.
No, chcieli to zobaczyć prorocy i królowie i wszyscy i niestety, niestety nie pykło, nie udało im się.
Hmm. Nie zobaczyli. No.
A tutaj Pan przyszedł. No to to jest radość wielka, słuchajcie.
Więc oczywiście pokuta, nawrócenie, uświęcenie, bez którego nikt nie będzie oglądał Boga, ale jednocześnie radość wielka, bo będziemy oglądali Boga. Nie? Wiemy o tym.
No, tutaj Wam bardzo polecam właśnie te pisma proroków, gdybyście chcieli się nad nimi też trochę pochylić w Adwencie, bo ja słucham, nawet możecie zacząć od tych proroków mniejszych. To są krótkie księgi, które mają po jednym rozdziale, <laughs> inne tam po parę, ale naprawdę bardzo mnie poruszają, bardzo, bo one, wielu, tam w wielu księgach przewija się ten motyw przyjścia Pana, takiego sądu Bożego, ale właśnie tego przyjścia, tego dnia przyjścia, takiej zaprowadzenia sprawiedliwości Bożej, bo w wielu księgach jest powiedziane właśnie o tym, że Bóg widzi całą niesprawiedliwość, która się dzieje na ziemi.
Hmm.
Co dla mnie też w ogóle jest poruszające, że Pan widzi naprawdę każdą sierotę i wdowę, każdego człowieka, którego potraktowano niesprawiedliwie i, i że Bóg zapowiada, wiecie, taki dzień tego sądu. To jest dzień przyjścia Pana i właśnie my jako chrześcijanie też, jeżeli chcemy przygotować się dobrze na to przyjście Pana, to musimy naprawdę, tak jak Mikołaj powiedział, troszczyć się o nasze uświęcenie, jakby pozwolić, żeby Duch Święty przekonał nas o grzechu, o sprawiedliwości, o sądzie, w sensie mieć naprawdę takie oczyszczone serce. To też jest taki, w sumie uważam, ważny motyw na Adwent, bo y, tylko wtedy będziemy w stanie radośnie czekać na przyjście Pana, jeżeli wiemy, że rzeczywiście jesteśmy sprawiedliwi i wykonujemy to, co się Jemu podoba. Bo w Izraelu byli ludzie, którzy cieszyli się na przyjście Pana. A Amos im mówi przecież tak w trzecim, w piątym rozdziale, że biada wam, którzy czekacie na dzień Pana, bo będzie to dla was dzień zguby. Nie? Że Bóg właśnie ukarze was wszystkich, obłudników, i co z tego, że tam palicie te ofiary i śpiewacie i w bębenki klaszczecie i tam Bóg mówi, zbrzydło mi to wszystko, zabierzcie to sprzed mego oblicza, bo nie byliście sprawiedliwi, nie byliście miłosierni, nie robiliście tego, czego ja chciałem, tak? Nie spełnialiście mojej woli, nie poznaliście w ogóle jej, nie poznaliście mnie. I oni tak naprawdę mogli się bać tego dnia. Powinni się bać i tak naprawdę, jeżeli my też nie będziemy się przygotowywać na to przyjście, jeżeli już teraz nie, nie podejmiemy takich kroków, ale nie chodzi mi tylko o ten miesiąc, ale w ogóle nasze życie, że nie zrozumiemy, że to nie jest tylko czekanie na Boże <laughs> Narodzenie właśnie, jakiś kolejny etap, tak, w roku liturgicznym, tylko to jest bardzo poważna sprawa, że Dzień Pański się zbliża, dzień takiego sądu też nad światem i że Bóg chce, żebyśmy czekali w takiej radości na ten dzień, ale właśnie jeżeli rzeczywiście chcemy być zaliczeni do tych, którzy będą mogli z podniesionym czołem patrzeć, kiedy tam będą się te straszne rzeczy działy, tak Jezus mówi, wy podnieście czoła, <laughs> tak, bo zbliża się wasze odkupienie, to musimy, tak jak Mikołaj mówi, zadbać o nasze uświęcenie, być pewni, że pełnimy wolę Bożą.
No. Wiesz co?
Co?
Świetny jest ten fragment z tego Amosa.
Muszę jako charyzmatyk powiedzieć, że wśród charyzmatyków jest takie popularne powiedzenie: Bóg jest dobry cały czas, cały czas Bóg jest dobry. I ja mam wrażenie, że ludzie z czasów Amosa <laughs> dokładnie to samo mówili. Bóg jest dobry cały czas, kiedy Bóg przyjdzie. I mam wrażenie, że Amos to jest taki prorok, który, który im mówi, wiecie co, Bóg jest dobry, biada wam.
Mm.
<laughs> Bo, jak powiedział jeden taki pastor Paul Washer, cześć mamuś.
Cześć.
Tak, pastor Paul Washer powiedział, siadaj tu. Pastor, pastor Paul Washer powiedział, że Bóg jest dobry to jest taka informacja, która jest dla nas no taka zgubna, to jest najgorsza informacja, o jakiej można powiedzieć, że Bóg jest dobry. Dlaczego? Ponieważ to, że Bóg jest dobry, oznacza, że prawdopodobnie od nas wymaga tego samego, że my też będziemy dobrzy, dobrzy.
Mm.
Więc, yy, więc ja proponuję takie nowe powiedzenie. Bóg jest dobry, biada nam. Nie? I lepiej się nawróćmy i uświęcajmy się, bo bez tego nie będziemy oglądali Boga.
Mm.
Nie? Także masz swój mikrofonik.
A, już chciałam ukraść mężowi. <laughs>
Ten jest mój.
O, przepraszam.
Tak. Tak.
A jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że wiecie, może jesteście czasem zdziwieni. Niektórzy z was tak jakby też zwracają mi uwagę, że tak trochę może surowo mówię o Bogu, że, że tak mówię o tych wymaganiach ciasnej bramy, tak? Mówię o, o tym, że Bóg stawia takie wysokie wymagania i tak za mało kładę akcent na miłosierdziu Bożym. Ale zachęcam was naprawdę do czytania Biblii, to wtedy sami zobaczycie, jaki jest akcent położony na co. Ile jest akcentu na miłosierdzie Boże. I są takie rozdziały, na przykład jak piętnasty rozdział z Ewangelii Łukasza, gdzie jest dużo bardzo o miłosierdziu Bożym, ale zobaczcie, ile jest o sprawiedliwości, o sądzie, o, o gniewie Bożym. I to jest gniew, wiecie, jakby Bóg po prostu uważam, że to jest dobrze mieć taką bojaźń przed Panem i y, myślę, że to jest po prostu bardzo ważne, żebyśmy właśnie poznali Pana takiego, jakim On jest. Wtedy, że tak powiem, będziemy mogli naprawdę ufnie oczekiwać na to przyjście Pana. Jeżeli ogarniemy rzeczywiście <laughs> te wszystkie aspekty, które mu się nie podobają, nie? I, i naprawdę nie bójmy się przyjść do Pana, który też jest sprawiedliwy, który się gniewa, bo, bo On jest dobry, nie? I nawet kiedy się gniewa, to, to on nie gniewa się tak jak człowiek, to też jest w Biblii, tylko że On kontroluje ten gniew i, i On zawsze sprawia, że ten gniew jakby też jest potrzebny, żeby po prostu, żeby co? <laughs> Ja tak nie potrafię się wysłowić. No ale
Gniew jest potrzebny?
No, że gniew Boży też jest taką ważną cechą i
Jest ważną cechą. Jest taką naturalną odpowiedzią na sprzeciw wobec y, prawu.
no, na grzech i na cierpienie. Cierpienia, no.
Nie? No, słuchajcie, no czasem, czasem zauważamy niestety u niektórych, czasem się tutaj pojawiają tacy, więc do was mówię, którzy jakby nie mają problemu z tak zwaną, ja na to mówię, teologia wymyślona versus teologia biblijna, czy objawiona.
Też niesprawiedliwości.
Nie? Że ja nie mam takiej śmiałości, żeby sobie coś wymyślić i potem w to wierzyć. Też wypływa to chyba z tego, że mam też szacunek do samego <laughs> siebie i staram się siebie nie, jakby nie okłamywać, no bo ja sobie coś wymyślę i będę w to wierzył, to, ale skąd mam pewność, że to, co wymyśliłem, no to akurat jest prawda?
Hmm.
Nie? I e, jeśli się sprzeciwiacie jakby temu, co mówimy, a my mówimy to na podstawie słowa, to dyskutujecie ze słowem, nie? To jest taki autorytet, z którym nie ma dyskusji. Można dyskutować ewentualnie z, in, z interpretacją, nie?
Słowem. <laughs> Tak.
Natomiast Jezus mówi, to jest skała, na której budujemy. Kto na tym buduje, tego dom się nie zawali. I tyle. I jeśli ktoś chce budować wiarę na czymś innym, albo mu się coś nie podoba z Biblii, że Bóg jest taki gniewny, więc powie, nie mówmy o tym czy coś, no ale Jan mówi na końcu Apokalipsy, jeśli ktoś cokolwiek ujmie z tej księgi, i chrześcijanie to tak odczytują, że w sumie z całego Pisma Świętego, to się tak do, ca- do, całej, do całego zbioru ksiąg się to liczy.
Hmm.
<clears throat> Co mówi Jan o, o Apokalipsie, że jeśli ktoś ujmie cokolwiek z, ze słów tej księgi, to Bóg jemu ujmie, tak, uczestnictwo w tym drzewie życia, czy jak to tam jest powiedziane, w królestwie.
Mhm. W królestwie w ogóle.
Więc słuchajcie, niczego nie można ująć z Pisma, niczego nie można dodawać, że, że, że to jest objawienie Boże i w to trzeba wierzyć, jeśli to jest obce objawieniu. Nie?
Hmm.
Także, no słuchajcie, takie przynajmniej my mamy standard. Tam w komentarzach to wiadomo, komentarze wszystko przyjmą, przyjmą. No, natomiast zachęcamy, żeby się stosować do, do takiego, mam wrażenie, jedynego rozumnego podejścia, nie? W tym, w tym kontekście.
Żeby szukać właśnie podstawy tego, czego myślimy w Biblii, a jeżeli nie znajdujemy albo znajdujemy coś przeciwnego, no to to jest właśnie ta przemiana umysłu, nie? I po prostu zachęcamy Was do czytania całej Biblii, do poznawania jej. Są fragmenty, które na początku trudno się czyta, ale ja Wam gwarantuję, że jeżeli wytrwacie i będziecie czytać wytrwale i poznacie całe słowo, to Wam się wszystko zacznie układać i naprawdę poznacie Pana takim, jakim jest i nie będziecie, <laughs> nie będziemy zaskoczeni wtedy, tak, kiedy On przyjdzie i się okaże, że yy, <laughs> wiecie, Że jest zupełnie inny niż go sobie wyobrażaliśmy, a myślę, że niestety wiele osób będzie tak miało, nie? No bo mało, mam wrażenie, że ciągle jeszcze mało osób tak mocno opiera swoje wyobrażenie Boga na, rzeczywiście na Słowie Bożym tylko i wyłącznie, a nie na jakichś własnych uczuciach, na, na jakichś innych tak źródłach <laughs> objawienia i tak dalej. Więc kochani, poznawajmy Pana, to jest najważniejsze w naszym życiu. Nawet Jezus mówi, że przyszedłem właśnie po to, żeby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i że to jest właśnie życie wieczne.
Hmm.
Żeby poznać żywego, jedynego prawdziwego Boga, to jest siedemnasty rozdział Ewangelii Jana. Więc kochani, a święty Paweł co mówi? Że poznanie Pana jest najwyższą wartością. <laughs>
Najwyższą wartością. Te wersety się nie kończą, widzę.
No.
Słuchajcie, do jutra. Jutro znowu rozmawiamy, dyskutujemy z innowiercami, także módlcie się za nas i wszystkiego dobrego.
Za nich też.
Do jutra.
No.